Prezes piłkarskiej Wisły. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam panów, witam państwa.
W programie mówiliśmy dziś o ciekawym okienku transferowym między innymi i będziemy mówić w Ekstraklasie. W Płocku również mieliśmy małe albo większe przemeblowanie. Czy w nowym sezonie kibice zobaczą mocniejszą Wisłę, panie prezesie? Jak pan ocenia ten bilans kadrowych zysków i strat?
No tak mi się wydaje, że ten zespół powinien być mocniejszy. Nie doznaliśmy poważniejszych ubytków, tak jak to było przed rokiem, kiedy odszedł Arek Reca i Jose Kante oraz Konrad Michalak. To było trzech bardzo ważnych dla zespołu piłkarzy. Tym razem tych kluczowych odejść nie było. Tak naprawdę poza Igorem Łasickim, którego najbardziej nam szkoda, bo to był nasz podstawowy stoper w końcówce sezonu i chcieliśmy go zatrzymać. To poza Igorem odejścia, które się zdarzyły, były planowane przez nas i jakby z naszej inicjatywy się odbyły. No, dołączyło 10 piłkarzy, sporo doświadczenia, ale też sporo młodości, więc ten zespół powinien być silniejszy. Ale to jest tylko oczywiście teoria.
Tak, i tak. Zobaczymy oczywiście nowe twarze w Płocku. Proszę powiedzieć, z których tych transferów jest pan najbardziej dumny? Którzy piłkarze powinni realnie zwiększyć siłę pana drużyny?
To ciężko w tym momencie oceniać. Gry kontrolne to nie jest nic miarodajnego. My musimy poczekać na rozgrywki ligowe, na mecze o stawkę. Tak naprawdę, tak jak powiedziałem, trochę doświadczenia, czyli Kuba Rzeźniczak, Jarek Fojut, to są piłkarze, którzy już grali na wysokim poziomie przez wiele lat, sporo, sporo młodości. Michał Marcjanik to też jest młody piłkarz, Kuba Wrąbel również to również nie jest piłkarz bardzo, bardzo doświadczony, Olaf Nowak, ostatnio Mikołaj Kwietniewski, także to jest mieszanka rutyny z młodością, który z tych piłkarzy najlepiej się wkomponuje w zespół i da nam jakość, zobaczymy w trakcie rozgrywek. Generalnie jestem z tego okna transferowego zadowolony.
Tak, wspomniał pan o Kubie Rzeźniczaku, to jeden z takich ciekawszych transferów letnich w ogóle w całej lidze. Czego się pan spodziewa właśnie po tym piłkarzu? Pamiętam tuż po przyjściu Kuby do Płocka słuchałem wywiadu z panem w Weszło FM. Przyznał pan, że jego forma taka mała niewiadoma albo większa. Czy ten okres przygotowawczy coś zmienił w pana ocenie?
Kuba narzekał przez pewien czas na drobny uraz, ale już jest wszystko w porządku. On na dzisiaj jest ustawiany na pozycji prawego obrońcy, więc nie jest to dla niego taka ta optymalna pozycja, ale sprowadzając go liczyliśmy na jego doświadczenie, a także na cechy charakteru, cechy wolicjonalne. Uważamy, że w poprzednim sezonie zabrakło nam tego charakteru, zabrakło nam doświadczenia i dlatego jakość piłkarska nie przełożyła się na wyniki i w końcówce sezonu musieliśmy drżeć do ostatniej sekundy meczu z Zagłębiem Sosnowiec o utrzymanie. I tutaj sprowadzając piłkarzy przed tym sezonem właśnie chcieliśmy tego doświadczenia do szatni sporo wprowadzić i między innymi Kuba jest takim piłkarzem, który ma tego doświadczenia nam dostarczyć, a poza tym to jest piłkarz, który nigdy nie odstawia nogi który jest bardzo charakterny, bardzo, bardzo twardy, zdecydowany. I na to jego doświadczenia także takie cechy wolicjonalne, cechy wojownika bardzo, bardzo liczymy. Czy nam pomoże? No to tak jak powiedziałem, no wszystko zweryfikuje boisko.
A to już koniec kadrowych zmian w Płocku? Możemy się spodziewać jeszcze jakichś nowych twarzy? Czy macie jeszcze jakieś braki może? Czy macie jakieś, czy już zamkniętą kadrę?
Na pewno jeszcze kadra nie jest zamknięta w 100%, bo nie można tego powiedzieć do momentu, kiedy okno jest otwarte, to jeszcze się może wszystko zdarzyć. Mogę tylko zdradzić, że pracujemy jeszcze nad jednym transferem. W tym momencie pracujemy nad jednym transferem zawodnika ofensywnego, który by wzmocnił nam rywalizację z przodu, bo tak naprawdę po odejściu skrzydłowych, a odeszło czterech aż piłkarzy, którzy grali na bokach pomocy po sezonie, to tutaj mamy największe jeszcze braki. Także myślę, że w przyszłym tygodniu powinien dołączyć jeszcze do nas jeden piłkarz, a co będzie dalej, to się okaże. Już w tej chwili nie mamy ciśnienia na sprowadzanie kolejnych graczy, ale też nie wykluczamy, że jeszcze kogoś pozyskamy.
A dziś wieczorem ważne wydarzenie w Płocku, tak? Oficjalna prezentacja nowej ekipy.
Mhm. Tak, po kilku latach postanowiliśmy znowu zrobić prezentację, spotkać się z kibicami, przedstawić nowych piłkarzy w takiej przyjemnej atmosferze nadwiślańskich bulwarów, pięknego amfiteatru w Płocku. Myślę, że to będzie przyjemne takie spotkanie, zapoznanie i czekamy już z niecierpliwością na poniedziałkowy mecz z Górnikiem Zabrze.
A jeszcze a propos tych ruchów kadrowych, sporo w tym letnim okienku pisało się o sytuacji Ariela Borysiuka, wypożyczonego z Lechii. Nie wiadomo było, czy zostanie, czy nie zostanie w Płocku. Jak potoczyła się cała sprawa?
No tak naprawdę to decydujący głos miał trener. My byliśmy skłonni rozmawiać dalej z Arielem o pozostaniu w Wiśle, ale w sprawach kadrowych też bardzo ważna jest opinia trenera i nie możemy sprowadzać zawodnika, który ewentualnie nie pasuje z takich czy z innych względów trenerowi, bo to mija się z celem. Dlatego na dzisiaj temat Ariela jest zamknięty, ale ponieważ mamy w środku pola troszeczkę deficytu, bo poza Dominikiem Furmanem i Damianem Rasakiem pozostali piłkarze, którzy mogą grać na pozycji środkowego pomocnika defensywnego, no to są piłkarze bardzo młodzi, więc tutaj też nie wykluczamy, że jeszcze temat jakiegoś środkowego pomocnika się pojawi. Na dziś kwestia Ariela jest zamknięta.
Sprawa jasna. Panie prezesie, chciałem zapytać jeszcze o wasze cele na ten sezon. Dwa sezony temu Wisła otarła się o europejskie puchary. W zeszłym właściwie do końca broniła się przed spadkiem. Jakie teraz ma pan oczekiwania co do tej ekipy?
No cóż, no my nie jesteśmy pewnie klubem bardzo mile widzianym w Ekstraklasie. Tu ja zawsze staram się być szczery i wiadomo, że jesteśmy jedynym klubem miejskim w tym momencie, w 100% miejskim, jeśli chodzi o poziom Ekstraklasy. Od kilku lat już takich klubów nie ma w lidze. Poza tym gramy na przestarzałym, delikatnie mówiąc, stadionie, więc tutaj też te warunki pracy i wasze dziennikarzy i gości są bardzo trudne, że o kibicach nie wspomnę, więc tutaj ta Wisła jest troszeczkę takim można powiedzieć, ewenementem w lidze i my sobie z tego zdajemy sprawę, że musimy bardzo pracować organizacyjnie, żeby do tych warunków ekstraklasowych, wymogów ekstraklasowych się dostosować i tak też się stanie, bo ten nowy sezon, który za chwilę się rozpoczyna, to jest też bardzo ważny czas, bo ma się rozpocząć w tym sezonie budowa nowego stadionu w Płocku, więc to jest bardzo, bardzo, bardzo istotne. Cele się nie zmieniają. Rozpoczynamy 13. sezon Wisły w Ekstraklasie, a czwarty z rzędu, więc podstawowe zadanie, jedyne można tak powiedzieć zadanie, które w tej chwili stawiamy, to jest gra w Ekstraklasie za rok o tej porze, żebyśmy mogli rozmawiać znowu o 14. sezonie Wisły w Ekstraklasie i to jest podstawowy cel. Oczywiście marzy nam się grupa mistrzowska, tak też sformułowaliśmy regulaminy premiowania dla zawodników, żeby wiedzieli, że grając o wysokie cele, o wysokie stawki będą znakomicie wynagradzani, więc spokojnie, z pokorą, ale też z wiarą we własne umiejętności nie pękniemy przed żadnym rywalem.
Tak, i pewnie życzyłby sobie pan trochę mniej stresu niż w tej drugiej części poprzedniego sezonu. Wspomniał pan też o stadionie, na który bardzo w Płocku czekacie.
Dokładnie.
Na jakim etapie jest cała historia? Czy pan może o tym powiedzieć?
Lada moment powinien być rozstrzygnięty już proces weryfikacji oferty, jedynej oferty, która wpłynęła na budowę stadionu i najprawdopodobniej w sierpniu zostanie podpisana umowa zaprojektuj i wybuduj stadion. Przynajmniej na dziś tak ta sytuacja wygląda. Jeśli te procedury zostaną doprowadzone do końca, na to się zanosi, no to niebawem, naprawdę już niebawem, w ciągu kilku tygodni będzie można ogłosić, że budowa stadionu w Płocku się rozpoczyna. Przy dobrych wiatrach może pod koniec roku fizycznie już się rozpocznie ta budowa, a najpóźniej wiosną przyszłego roku już pierwszy sprzęt ciężki na stadion Wisły wjedzie. Ja mogę tylko powiedzieć, że przygotowując koncepcję budowy stadionu, założyliśmy, że będziemy na tym stadionie grać w czasie budowy, tak jak to miało miejsce między innymi na Legii, że stadion będzie budowany, a my będziemy na nim grać. No w Płocku jest dużo miejsca między trybunami a boiskiem, także tam spokojnie można sobie poradzić z tym, żeby rozgrywać mecze, a budowa, żeby trwała swoim tokiem.
Tak, panie prezesie, na koniec jeszcze pytanie takie stricte sportowe. W poniedziałek wspomniał pan mecz inauguracyjny z Górnikiem Zabrze. No tak, sporo ciekawych meczów z Górnikiem w tych ostatnich dwóch sezonach. Jakiego meczu pan się spodziewa?
No z Górnikiem to tak właśnie różnie. Jesienny mecz w Płocku przegrany 0-4. Natomiast na pewno to nasza gra nie była tak zła jak wynik. No zdecydowanie. Ja nawet sobie ostatnio ten mecz obejrzałem i I uważam, że gdyby nie te nasze kuriozalne wręcz błędy i indolencja strzelecka, to ten mecz mógł się skończyć zupełnie inaczej. Natomiast ostatni mecz z Górnikiem w Zabrze, nasze zwycięstwo 1-0, które nas w przedostatniej kolejce Ekstraklasy, które nas przybliżyło bardzo mocno do utrzymania. Więc tu się może wszystko wydarzyć. To jest też nieobliczalny rywal, też sporo zmian w zespole Górnika, kilka odejść podstawowych zawodników, ale to jest w dalszym ciągu bardzo, bardzo groźny zespół. Przyjedzie do nas na pewno walczyć o 3 punkty, także tutaj ja się nie podejmuję typowania wyniku, ale jestem przekonany, że trener tak zespół zmotywuje, tak zespół ustawi, że będziemy walczyć do upadłego o 3 punkty.
Jacek Kruszewski, prezes Wisły Płock. Panie prezesie, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia, pozdrawiam.
W naszym warszawskim studiu, przypominam, Jacek Bednarz, Tomasz Sokołowski. I co, panowie, tak krótko jeszcze kończąc temat Wisły, spodziewacie się mniej stresującego sezonu dla nafciarzy?
Patrząc po ruchach chyba kadrowych, to nastawiali się bardzo na defensywę, sprowadzając doświadczonych, zgranych zawodników, aczkolwiek tu dużo mowy było o Kubie Rzeźniczaku, który grał w Azerbejdżanie, nie było go bodajże 2 lata, to też nie wiadomo i też na nowej pozycji nie wiadomo się po czym możemy się spodziewać, ale bardzo mnie niepokoi bardziej przód Wisły, że nie ma jakichś ciekawych ruchów, żeby wzmocnić siłę ofensywną, bo tej siły ofensywnej zabrakło w poprzedniej tej rundzie, gdzie grali o utrzymanie, stałe fragmenty, dużo rzutów wolnych, bitych przez Dominika Furmana, jego bramki. To uratowało Wisłę Płock, a teraz patrzymy, że bardziej, no mówię jeszcze raz, defensywa, a nic przodu i to może być za mało, żeby o coś walczyć, o tą górną ósemkę.
Tak, słyszałem, że pan prezes planuje jeszcze jakiś transfer ofensywnego zawodnika, ale tyle jeśli chodzi o Wisłę Płock, bo obiecałem, że wrócimy do tych najmocniejszych ekip. Skończyliśmy Piastem Gliwice i jego występami w europejskich pucharach. I tak sobie myślę, że to, co pokazał też ten mecz, dwumecz z Batem, mimo że nie udało się awansować, to że Piast jednak jest piekielnie mocną ekipą, jeśli chodzi przynajmniej o takie krajowe podwórko. I ta walka o Mistrzostwo Polski może być naprawdę ciekawa w tym sezonie i Piast realnie chyba może myśleć o obronie tego tytułu. Nie wiem, czy to nie za wcześnie, <laughs> panie Jacku, ale no takie wrażenia moje po tym dwumeczu. Są chyba gotowi do sezonu.
Tak, jeśli oczywiście wymiernikiem tej konkluzji będzie to, że w ostatnim czasie mieli najtrudniejszego przeciwnika, grali mecz o coś i na jego tle pokazali momentami bardzo dobry futbol. Tylko przypominam, że kończy się lipiec, okno transferowe w Europie kończy się za miesiąc. Pytanie, czy we wrześniu i w październiku Piast będzie tą samą drużyną, jaką jest dzisiaj, to się może zmienić. Jeśli odpadnie z rywalizacji europejskie puchary, to niewykluczone, tak mi się wydaje, że Pozwoli na odejście kilku zawodnikom kluczowym, jak na przykład Joel Valencia albo Mikel Kirkeskov. Mówiło się też o transferze Franciszka Placha.
Dziczek.
Mówi się, że Dziczek jest jedną nogą w Empoli. Ja wiem też, że interesują się nim kluby z Bundesligi. Kuba Czerwiński zagrał świetny mecz z Bate. W meczu w ogóle zaprezentował się bardzo dobrze i on myślę, że też będzie jest przedmiotem zainteresowania, mogę nawet to potwierdzić, bo taki sygnał od kolegów z zagranicy usłyszałem, że też interesują się kluby, więc pytanie, jakim zespołem będzie tak naprawdę w sezonie, jak on się dopiero zacznie, Piast. Bardzo ciekawym wydarzeniem sportowym z tego punktu widzenia jest dlatego sobotni mecz w Gliwicach przeciwko Lechowi, bo tutaj tak płynnie pozwolę sobie przejść do innego silnego albo bardzo mocnego zespołu generalnie w ostatnich latach, czyli Lecha Poznań. Tam uważam sporo się wydarzyło i w końcówce sezonu, i teraz w lecie. I jeśli oczywiście te wyniki mecz towarzyskich coś oznaczają, to on miał ciekawych przeciwników i nieźle sobie poradził i to, co tam robi generalnie klub z drużyną, takie się wydaje jakieś logiczne, konsekwentne. To może być taki Lech, który będzie antytezą tego, co dotychczas widzieliśmy, tak? Czyli dużo, dużo młodości, dużo Polaków, wychowanków, którzy, użyję takiego modnego tutaj też przy Łazienkowskiej określenia, którzy mają DNA Lecha we krwi i będą chcieli za tą drużynę zginąć. Mam nadzieję, że zobaczymy Lecha, który gra fajny, ofensywny futbol i w tym kontekście ten mecz sobotni to będzie bardzo ciekawe wydarzenie, no bo zweryfikujemy po pierwsze to, co jest w stanie grać Piast, ale również zobaczymy, na jakim etapie jest drużyna, no jedna jednak na przestrzeni ostatniej dekady jedna z czołowych w naszej ekstraklasie.
Ostatnio w odwrocie, tak. No, kibice pewnie niecierpliwie czekają na to w Poznaniu. Faktycznie, jeśli chodzi o te sparingi przed sezonem, to wyglądało naprawdę obiecująco. Też mała rewolucja kadrowa, niemal podobnie jak przy Łazienkowskiej. I tutaj ja z kolei płynnie przejdę do tego, co przy Łazienkowskiej właśnie, bo spodziewaliśmy się, Tomek, że to będzie rewolucja. To nic zaskakującego i tak faktycznie jest. Zaczęło się od takiego bezlitosnego czyszczenia szafy, robienia miejsca na nowe nabytki. No i nowe nabytki przyszły. Jest taka jakaś mała, mała zmiana przy Łazienkowskiej. Już nie mamy do czynienia z jakimś hurtowym ściąganiem Piłkarzy nie do końca znanych, anonimowych, trochę koty w worku. Teraz gdzieś tam bardziej drylowanie tego, wertowanie tego krajowego rynku, plus dwa ciekawe transfery tych zagranicznych zawodników, Luquinhasa i Obradovicia.
Bardziej sprawdzeni. No na pewno, ale to chyba większość polskich klubów na to się zdecydowała, że gdzieś mówimy tutaj o krajowym podwórku, gdzieś zawodnicy sprawdzeni, czy wcześniej Wisła Płock sprowadziła zawodników już tutaj znanych w Ekstraklasie, ogranych, postawiła troszeczkę na doświadczenie, natomiast Legia, ściągając Novikovasa na skrzydło, ściągając Gwilę, tutaj powiedziałeś Obradowicz w końcu na lewą stronę, no teraz mamy tutaj znowu Artura Jędrzejczyka na tej lewej stronie. Z Sosnowca przyszedł Sanogo i bardzo chyba liczono na niego, ale no już w pierwszym meczu właśnie w Gibraltarze no nabawił się zerwania więzadeł krzyżowych, wraca Kante i Kulenowicz, no i właśnie tu jest właśnie dla mnie, żeby w końcu, no właśnie, kto tą będzie tą dziewiątką i tutaj też na pewno zagwozdka dla Aco Wukowicza, jak on tą sytuację rozwiąże, w jakiej dyspozycji będzie Kante, czy będzie Kulenowicz, czy wróci do Carlitosa i będzie musiał tutaj tą układankę. Środek pola mocny, bo Jodłowiec Tomek jest i też mało grał w tym dwumeczu i też ma na pewno aspiracje po zdobyciu z Piastem Mistrzostwa Polski. Jest Cafu, no także tutaj będzie musiał, jeżeli będzie Legia grała w pucharach, okej, to będzie gdzieś wymienność, a jak nie będzie, no to ci zawodnicy no chcieliby więcej grać, a może tak nie być, tak? I zobaczymy, jak tutaj będzie szafował składem, jak będzie rotował, w jakiej dyspozycji są ci zmiennicy, czy sobie pozwoli na, jak będą grali w pucharach, na większą, nawet może połowę kadry zmiany. Nie zawsze to dobrze dla Legii służyło, bo to nie łączyła tego. No i ciekawi jesteśmy, także te pierwsze mecze pokażą, kto, jak, w jakiej dyspozycji jest tak naprawdę.
Tak, na razie jeszcze mała próba, żeby to wszystko ocenić, ale tak, panie Jacku, wydaje się, że transfery solidne, jak na polskie warunki. Jak pan to ocenia?
Gdybym to miał ocenić jakby na krótki dystans, to z punktu widzenia najbliższych celów, czyli najbliższych meczy, czy powiedzmy perspektywy jednego sezonu, to one są, wydaje się,
Mhm.
Trafione.
sensowne. Natomiast ja generalnie nie widzę jakiejś dalszej perspektywy i to jest takie działanie po objawach i leczenie choroby po objawach, a nie po przyczynach. No bo przypomnę tylko, że to jest rok, w którym Legia zdobywa mistrzostwo w roczniku w U17, Mistrzostwo Polski i nie słyszę, żeby którykolwiek z tych zawodników, czy U17, czy U19, którzy grają też w reprezentacjach, żeby gdzieś koło tej kadry pierwszej się kręcił, dostał szansę.
Mhm.
Jest tam według mnie kilku bardzo ciekawych zawodników. Na pierwszy obóz, podam przykład, pojechał młody pomocnik z z rezerw i z drużyny U19 i ponoć wszystkich zadziwił swoimi dobrymi wynikami motorycznymi, nazywa się Radosław Ciemielęcki. I nie ma go w tej szerokiej kadrze. I jakby patrząc tak z perspektywy dłuższej, no to Legia oddała za bardzo dobre pieniądze do Moskwy Szymańskiego, który był takim człowiekiem, który ratował trochę twarz Legii z punktu widzenia efektów szkolenia i posiadania dobrych, perspektywicznych Polaków. Dzisiaj mamy Majeckiego, o którym się mówi, że jeśli ktoś wyłoży odpowiednio dużo pieniędzy, też może zniknąć. I Legia jest drużyną dzisiaj weteranów i legionerów, tak? A więc no tego DNA legijnego mi tu trochę brakuje i nie widać, żeby to się miało nawet w dłuższej perspektywie jakoś zmienić, bo jest raczej myśl o tym, żeby tu i teraz coś ugrać. Tomek ma rację oczywiście, jeśli drużyna będzie długo grała w eliminacjach do Ligi Europy, a później być może, czego bardzo Legii życzę, wylądowała w grupie, no to ten skład musi być szeroki, ale w tej układance, o której tutaj mówimy, o której tutaj Tomek powiedział, w ogóle nie ma miejsca niestety dla Jarka Niezgody. Tak, jest Carlitos, jest Kulenowicz, wraca Kante i ten Jarek Niezgoda, który uważam, że zasłużył chyba na trochę więcej kredytu zaufania, on go raczej wygląda na to, że chyba nie dostanie, tak? Nic.
Tylko Jacku, on też chyba po tych kłopotach zdrowotnych z zeszłego sezonu, to też musi mieć czas, żeby upłynęło, żeby on wrócił do tej dyspozycji. To sam wiesz z perspektywy, że to wypadasz na pół roku czy na
Pewnie tak.
Mhm.
kilka miesięcy, to nie jesteś w stanie odbudować nawet przez kilka miesięcy ten top, żeby dać nawet dobrą zmianę, że w perspektywie ewentualnie ty będziesz tym podstawowym zawodnikiem.
Tak,
Ale te sparingi pokazywały, że on się ładnie prezentował w tych sparingach.
ale obaj wiemy i ty też, że trzeba czasem dostać kredyt zaufania. I ten kredyt dobrze w odpowiednim momencie zainwestowany, on wróci do tego, kto to zrobi. Nic nie słyszymy, żeby miał jakąś perspektywę na gry Praszelik czy Karbownik, którzy gdzieś tam wokół tej pierwszej drużyny się kręcili. I jak mówię, no na krótki dystans to są takie, powiedziałbym, ruchy celowane na pozycje, na których Legia miała potrzebę dokonać zmian i się wzmocnić. Natomiast no, na razie dla mnie to nie jest drużyna bardzo o innym obliczu niż tym, które widzieliśmy, tak, w zeszłym sezonie, no bo jak tak prześledzimy pozycje po pozycjach, no to wydaje mi się, że 3/4 składu to są ci sami ludzie na tych samych pozycjach, więc tutaj jakiejś według mnie mega rewolucji nie było. To, na co ja liczyłem, ale i to się może jeszcze wydarzy, po prostu może to wymaga więcej czasu, to, że zobaczymy inne oblicze gry, że to będzie szybka, dobra, kombinacyjna gra, gdzie będzie dużo sytuacji i dużo bramek, A przede wszystkim jakiś taki jeden trwały, konsekwentny sposób na to, żeby walczyć o to trofeum, którym jest Mistrzostwo Polski. No, oby tak było.
Panowie, mam jeszcze półtorej minutki. O najbliższy mecz chciałem was zapytać. Na Łazienkowską przyjeżdża Pogoń Szczecin. Z tego, co słyszymy od sztabu szkoleniowego, tej Pogoni już słyszę od kilku tygodni, że Europa FC, Europa FC, ale to przecież pierwszy mecz Pogoń Szczecin to jest to, na czym się skupiamy. No czego się spodziewacie? Pogoń, najstarsi górale nie pamiętają, kiedy ostatnio wygrała przy Łazienkowskiej w latach 80. Pytanie, czy to się zmieni?
Pamięta nasz tutaj kierownik, dyrektor, co za szybą jest, także on to pamięta i na pewno na to liczy, że tu Szczecin w końcu no, zdobędzie stolicę, ale nie będzie to łatwe, bo też dużo zmian, jak w każdym chyba zespole właśnie ten okres letni no, jest no, 8 czy 10 zawodników nowych i też postawienie i zmiana bramkarzy i też środkowy obrońca, bo Walukiewicz odszedł, tak? I wzmocnienie tych skrzydeł, Majewski odchodzi, no także postawienie też, szukanie tego młodzieżowca w każdej drużynie, to też będzie ciekawe, jak sobie poradzą te drużyny. No akurat już Legia jest po takich, można powiedzieć, test dwumeczu, to też dla nich dużo znaczy, że już się ograli, że już są w takim rytmie, bo co innego sparring, a co innego nawet mecz o stawkę, nawet z takimi półamatorami, to zawsze to adrenalina, to inne, coś innego jest. I właśnie, no wiemy, że w poprzednim sezonie Pogoń no, tutaj urwała te punkty, które zabrakło Legii do mistrzostwa, ale tutaj Legia na pewno sobie poradzi. Ja jestem taki optymistą patrząc.
Tak, nie zostawiłeś już czasu panu Jackowi na odpowiedź, bo zostało nam tylko 15 sekund.
Przepraszam bardzo.
<laughs> Czy kolejny...
Pożegnamy się jednym słowem.
Tak, panowie, dzięki wielkie za rozmowę. Jacek Bednarz, Tomasz Sokołowski, to był magazyn
Dziękuję
Dziękuję, miłego dnia.
sportowy.
bardzo, kłaniamy się.
Słyszymy się za tydzień oczywiście o stałej porze. Arkadiusz Błaszczyk, dobrego weekendu.